Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałabym przedstawić czytanie miesięczne dla osób spod znaku Bliźniąt na styczeń dwa tysiące dwudziesty drugi. Na początku serdecznie dziękuję za lajki, subskrypcje i komentarze, które są dla mnie bardzo miłe. I zaczynamy czytanie. Oczywiście przypominam, że czytanie jest ogólne, nie będzie rezonować ze wszystkimi. Traktujemy je lekko i bez jakichś takich, e, nie wiem, że no człowiek będzie podchodzić do tego, że to jest wyrocznia, no to nie. To trzeba z dystansem podchodzić i traktować jako podpowiedź, wskazówkę, poradę. Ja to zawsze będę przypominać. To są energie przejściowe, wiadomo. Zawsze tutaj staram się, żeby to powiedzieć, że to jest tylko takie pokazanie, co ewentualnie się może wydarzyć, na co trzeba zwrócić uwagę, a to nie zawsze może się spełnić tutaj. No i na pewno się nie spełni wszystkim, bo to wiadomo. O, z jaką energią wchodzicie, co jest podstawą, co pomaga lub przeszkadza, co odchodzi, co przychodzi, co w głowie i jak wy się czujecie, w jakiej energii jesteście, energia z zewnątrz, czego nie wiecie, czego się nie spodziewacie i tu macie jakieś informacje nieciekawe, odcinanie kogoś, czegoś, jakiejś sytuacji, albo osoba z waszego trygonu bliźnięta, waga, wodnik, też jakaś może kłótliwa się pojawi, jakieś kłótnie, jakieś, jakieś e, konflikty, no to tu takie, zazwyczaj to jest waga. No także tutaj jest takie pokazanie, co może być. Ale ogólnie, ogólnie jak tu patrzę, no to jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, same monety prawie. No same monety.
Ale tu są bardzo fajne karty. Bardzo fajne. Szczególnie te cztery mi się tu podobają. Tu jest spełnienie, tu jest rodzina, tu jest radość, tu jest szczęście, spokój, harmonia. Tutaj jest super energia, czyli jesteście w dobrej energii. Co jest podstawą tego? Podstawą tego jest, że coś tutaj nie rozpoczęliście, czegoś nie przyjęliście, jakiejś oferty. Nie przyjęliście i tu jest pokazane, że nie przyjęliście oferty. Czyli nie wiem, jakiej oferty nie przyjęliście. Czy od kogoś ktoś chciał, żebyście po prostu byli na jakimś, jakieś, jakieś spotkania z wami, czy nie przyjęliście oferty jakiejś pracy i dlatego tutaj jest ta, tutaj też. A co odchodzi? Odchodzi brak tutaj porozumienia, blokada na coś. Czyli tu te karty jakby ze sobą współgrają, te trzy. Nie zdecydowaliście się na coś, nie przyjęliście i przez to tutaj są te dobre energie. Czyli tutaj wasz dom, stabilność emocjonalna, stabilność ogólnie w domu, w, w rodzinie. Pieniądze są dobre, jesteście zabezpieczeni finansowo. E, tak, tu sam, co najlepsze, tu same dobre, tu też jest rodzina wielopokoleniowa, tu jest bardzo dobrze. Tu też jest w głowie, macie jakąś stabilność też. Może być też, że co niektórzy mają w głowie jakąś osobę z trygonu ziemi, byk, panna, koziorożec. No. Jest tutaj dobrze. Wy jesteście w też dobrej energii, bo wychodzicie z jakiejś żali. Może nie mogliście się porozumieć z jakąś osobą. Nie żałujecie już czegoś. Wychodzicie z tego. Z, z, z zewnątrz przychodzi do was powoli jakaś idzie energia dobra. Czy rozpoczynacie jakąś nową pracę, bo tutaj jest też praca pokazana, gdzie będą dobre, duże pieniądze.
I to powoli się tu będzie rozwijać, albo jakiś związek, jeżeli nie jesteście w związku, a to jest wasza rodzina, ta wielopokoleniowa, której tam są rodzice, dziadkowie, i wy jesteście na przykład sami, no to tu ktoś do was idzie, też to jest trygon ziemi. Ktoś do związku, ktoś tu jest jakiś przyjaciel, jakaś dobra osoba. Też, no tak mówiłam, byk, panna, koziorożec. Czy do kobiet, czy do panów tutaj takie osoby się mogą pojawić. Czego się nie spodziewacie, że będzie dobra praca, bo tutaj są te dziesiątki, stabilność, stabilna praca i że w ogóle ta praca będzie. Jest. Jest ta codzienność wprawdzie, monotonia jakaś taka, ale, ale jest. No i tu jest ta stabilizacja na koniec. Pewność, bezpieczeństwo. Pewność w domu, pewność w związku. Stabilna praca, stabilne za, tutaj zabezpieczenie. No tu są takie karty, że no co do niewielu dołożę, tylko może do tych, dlatego że tamte są dla mnie bardzo jasne, ewentualnie jeszcze co to za osoby idą. Tak więc no nie ma co psuć rozkładu. <laughs> Jak zresztą no nie ma, ja dokładam tam, gdzie przede wszystkim są jakieś trudne karty, poodwracane karty. A jeżeli widać ładną, klarowną sytuację, no to nie ma po co dokładać. Zaraz zobaczymy. Może być tak, mówiłam, że w pracy też jest dobrze. Jest spełnienie, są pieniądze, jest dobra atmosfera w pracy, jest tak, jak się należy. A jeżeli nie ma tej pracy, ale raczej praca, no to będzie praca. Będzie praca, bo coś powoli się zbliża, coś dobrego. Tak samo jeśli chodzi o związek. Tu na koniec wychodzi związek, bo to oznacza związek, ale niekoniecznie, bo to może być ta rodzina właśnie. Co to jest tutaj ta podstawa? Nie przyjęliście oferty od jakiejś kobiety, panowie. Także może być tak, że nie przyjęliście oferty od jakiejś kobiety z trygonu wodnego, skorpion, rak, ryby, dlatego że macie w głowie inną. Tutaj osobę inną.
Sprawdźmy, co to za osoba. To jest osoba... Ha, ale tutaj jest jakaś osoba w trójkącie. Aha. Czyli też jakaś. Że albo ona ma męża, bo to jest kobieta, która będzie mieć męża, albo wy macie kogoś. Ale tu rozwodów nie widzę. Więc wy musielibyście być sami. I ta osoba, tutaj jest jakiś związek nieformalny też. Tak. Wy nie przyjęliście tu, nie chcieliście być z tą osobą. Odcięliście ją, nie przyjęliście tej osoby. Tak, tutaj. Panie natomiast nie zdecydowały się na jakiegoś pana z trygonu ziemi. Tu jakiegoś. Chociaż tu jakiś idzie nowy. Albo tu nie zdecydowały się na, nie wiem, może być, że inna osoba, bo to jest trygon ziemi, no to jest byk pana koziorożec, to może być z różnych innych znaków. No. Zablokowały się na przykład na taką osobę. Może być tak. Bo tu rodzina jest, jest spełnienie, jest dobrze. Ale wy nie przyjmujecie jakiegoś, jakiejś oferty. Albo sami nie dajecie może oferty. Może nie zdecydowaliście się i zrezygnowaliście, żeby rozpocząć z jakąś osobą z trygonu wody. Może tak być. Pieniądze są, tu jest stabilność, jest. Tu może być też, że nie przyjęliście oferty i odcięliście właśnie tą osobę. A tu niektóre panie nie zdecydowały się, zablokowały się na jakąś osobę, jakąś, która była interesowna bardzo. Natomiast panowie mogą mieć jakąś panią, która ma już związek. Może być. Jeszcze dopytamy tu piątkę.
No bo po prostu tu już nie, tu już wychodzicie z tych żali. Z jakichś żali po przemyśleniu jakiejś sytuacji. Przemyślicie jakąś sytuację, nie będziecie żałować czegoś. No i tu przychodzi właśnie taki stabilny, stabilność taka. Przychodzi powoli, powoli jakaś taka spokojna energia, umiarkowanie, równowaga. I tu może być z tego dobry związek jakiś taki stabilny. Czyli może być tak, że co niektóre osoby albo są w jakimś związku i tu pojawiły się jakieś osoby obok, obok i wy nie zdecydowaliście się na to, żeby wchodzić w to. Ani panowie, ani panie. Bo tu jest ta stabilność, jest pewność finansowa, stabilność emocjonalna. Ci, co są sami, mogą na przykład poznać też jakąś osobę, która ma, która ma męża. I teraz nie wiem, czy wy po prostu będziecie czekać na tą osobę i ona tu z wami będzie tworzyć związek, czy tu całkiem inna osoba przychodzi, a wy i tak myślicie o tej osobie. Bo jeśli chodzi o pracę, no to tutaj jest praca. Praca jest, idzie praca, pieniądze są, jest stabilność, jest bezpieczeństwo, to tutaj nie ma co. Ale jeśli chodzi o te związki, to tutaj są takie jakieś zawirowania. Tu się pojawia, tak jak mówiłam, trygon wody, tu jest też ryba, tutaj jest strzelec. No i ten ziemskie tu. Raz, dwa, trzy, no to byk, panna, koziorożec. To z takiego trygonu. Tutaj widzę jakieś osoby, które, no i te poszczególne, które mogą się pojawić. Czyli ogólnie nie zdecydujecie się na jakieś romanse, chociaż będzie pokusa i zostaniecie przy jakiejś stabilności, a co niektórzy będą e, poznawać nowe jakieś osoby i też tutaj widać stabilność, współpracę, pieniądze, dobra rodzina, dobre pieniądze. A co niektórzy zostają w rodzinie, nie poznają nikogo, tylko są w tej rodzinie, w tym związku. Jakieś tam pokusy były, może jakieś kontakty, ale nie decydujecie się na to, bo macie stabilną sytuację i związkową, i, i finansową.
No. No, a tu jest jakaś dziwna karta. Może y, uważać na jakieś osoby, które by wam wbiły nóż w serce, które by was mogły zranić, oszukać, zdradzić. I nie wchodzić w trójkąty. Nie wchodzić w trójkąty żadne, bo to doprowadzić może do właśnie jakiegoś zranienia serca, jakichś problemów. Taka byłaby rada. Tak więc dziękuję bliźniętom za wysłuchanie, życzę wszystkiego najlepszego i do następnego razu.